Wish we had done this. Wish we had done that. Wait another minute and you're just a silhouette. So into blue skies, but we don't hear the thunder. Dreaming about the past, but going on. We're going on.
I won't forget. You know the secrets of the late night breeze.
No cześć kochani, zaczynamy dzisiaj od kawki i teraz dam Wam jeszcze przepis na przepyszne śniadanie.
Don't you worry.
Potrzebny nam będzie taki serek kremowy, ja akurat mam w wersji wegańskiej z Rewe, on jest naprawdę bardzo dobry.
Your day was rough, an easy slip and then you're out the door. You had enough. These empty vows come again no more. Oh, it's all pretend. So don't you worry now, don't you worry now. All this soon will end. Don't you worry now, don't you worry.
Wir verabschieden heute unseren Nussknacker. Oh, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Jahr. <laughs> Auf Wiedersehen, tschüss.
Bye bye!
Oh. So.
Ciekawa jestem, ilu z Was pije ze mną teraz Kawations. Zdróweczko, koleżanko. Tak, słuchajcie, żałowałam tej choinki, tak żałowałam, ale dopiero teraz, jak już jej nie ma, to w domu czuć w 100% taką noworoczną świeżość i bardzo mi się to podoba. Spakowaliśmy wszystkie dekoracje i teraz mamy zamiar wywieźć je do naszego domu na budowę. <laughs> Chociaż powiem Wam, że budowa to trochę dużo powiedziane. Powiedzmy przyszła budowa, bo za wiele tam się niestety nie ruszyło. Obniżyliśmy podłogi, wywaliliśmy ściany, które nie są potrzebne, ale to już Wam chyba mówiłam. No i od tej pory nic. Powiem Wam szczerze, że wkurza mnie to trochę, także mam nadzieję, że w tym roku to się trochę ruszy. Pytacie, jak tam z sąsiadem, czy jest zadyma, czy nie ma zadymy. No i powiem Wam, że jest okej, mamy poprawne relacje. Jeszcze do końca nie wiemy, jak to będzie. Jest kilka możliwości, wszystkie są w porządku, także co by nie było, będzie dobrze. No ale nic Wam nie mówię, bo sama jeszcze konkretnie nie wiem, jak będziemy budować. Czekamy na pewne decyzje, na pewne terminy, na pewnych ludzi.
Wkurzające niesamowicie, ale pewnie to znacie, jeżeli budujecie lub budowaliście dom. No nie wiem, zobaczymy. Tak jak mówię, mam nadzieję, że w tym roku troszeczkę się ruszy, także trzymajcie kciuki. Mówiłam Wam ostatnio, że testuję nowe obiektywy, no i w tym konkretnym wyglądam jak jajko, ale nieważne, niech zostanie już jajko. Tutaj mamy ważny temat, ponieważ do przedstawienia Wam mam świetną markę pielęgnacyjną. Ostatnio już Wam w ogóle wspominałam, że testuję nowe kosmetyki do pielęgnacji i teraz już mogę Wam powiedzieć, że chodzi tutaj o markę Slavia. To jest nasza polska marka, która specjalizuje się w tworzeniu wegańskich kosmetyków przeznaczonych do pielęgnacji twarzy, szyi i dekoltu. I w tym miejscu, chociaż przez chwileczkę, muszę wspomnieć o opakowaniach, które niesamowicie przypadły mi do gustu. One są zrobione ze szkła i z drewna. No i są bardzo w moim stylu. Wiem, że może nie jest to najważniejszy aspekt, no ale ja osobiście bardzo zwracam na to uwagę. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że jestem ogromną fanką witaminy C, dlatego też kosmetyki z tym składnikiem musiały się u mnie znaleźć i wybrałam sobie krem do twarzy na dzień z aktywną witaminą C. I tutaj mamy stabilną, niepodrażniającą formę witaminy C 3%. Rozświetlenie, ujędrnienie. W kremie znajdziemy też m.in. takie składniki jak betaina, jeżyna i kwas hialuronowy. Jeżeli macie ochotę, kremu tego oczywiście możecie używać też wieczorem, ale ja preferuję używać go na dzień pod filtr. Moja skóra uwielbia witaminę C. Bardzo mi się podoba to, że twarz jest taka promienna, rozświetlona, ma zdrowy glow, wygląda po prostu taką wypoczętą, zdrową. Krem ma taką lekką, przyjemną konsystencję, która właśnie świetnie sprawdza się na dzień pod makijaż. Bardzo ładnie do tego pachnie. Na noc natomiast nakładam witaminowe serum olejowe do twarzy, ze względu na tą konsystencję. Też wieczorem bardzo lubię sobie zrobić masaż twarzy. I tutaj znowu mamy witaminę C 3%, witaminę E, która znana jest jako witamina młodości i olej arganowy, który super nawilża i wygładza skórę. Na wieczór też bardzo chciałabym Wam polecić krem peptydowy do twarzy, lifting i regeneracja. Podoba mi się, że tutaj na opakowaniu mamy wypisane składniki aktywne i opisane ich działanie. I tutaj właśnie oprócz peptydów znajdziemy m.in. bakuchiol, który ma działanie przeciwstarzeniowe, mamy ponownie witaminę E i mamy ceramidy, które silnie odbudowują barierę hydrolipidową skóry. Takie kremy z peptydami najlepiej sprawdzą się na naszej skórze wieczorem. Bardzo polubiłam się też z tym serum. To jest wzmacniające serum olejowe do twarzy, ujędrnienie i odżywienie. I tutaj znowu mamy bakuchiol, czyli ujędrnienie, wygładzenie, działanie przeciwstarzeniowe, olej z baobabu, olej konopny, który tak mocno odżywia i regeneruje naszą skórę. Czyli tutaj mamy taką porządną dawkę regeneracji, odżywienia na noc. I ja używam tego serum na zmianę z tym serum z witaminą C. Jednym z moich ulubionych kosmetyków od marki Slavia jest peptydowy krem pod oczy, wygładzenie i nawilżenie. Krem ten zawiera kompleks energetyzujący komórki, dzięki któremu okolice pod oczami robią się jaśniejsze, zniwelowane są cienie pod oczami, a skóra jest jędrna i nawilżona. Naprawdę bardzo mi ten krem przypadł do gustu i na dzień, i na wieczór. Krem ma bardzo przyjemną konsystencję, na której bez problemu utrzymuje nam się makijaż. Co moim zdaniem jest super i bardzo pomocne, na stronie Slavia znajdziecie również już gotowe zestawy kosmetyków.
To jest świetna opcja dla osób, które nie do końca wiedzą, jak stworzyć zestaw odpowiedni dla siebie, nie do końca wiedzą, które serum najlepiej pasuje pod jaki krem. Ja Wam tą stronę oczywiście zostawię w opisie, także jeżeli kosmetyki Was zainteresowały, to koniecznie tam zajrzyjcie. Nie wiem teraz, czy już Wam o tym wspominałam, ale jakiś czas temu skończyłam wreszcie czytać książkę Yellowface i rewelacja, bardzo Wam polecam. Zabieram teraz do auta tą pięknotę, Ostatnia pieśń oblubienicy kwiatów. Ale czy będę czytała w aucie, to się okaże, bo ostatnio robi mi się niedobrze, jak czytam. Miałam kiedyś ten problem, później on zniknął i teraz niestety znowu powrócił. Dobra, nie mogę powiedzieć, że my nic nie zrobiliśmy jeszcze, bo tutaj wszystko było tak zagracone, nie szło po prostu przejść. A teraz jak widzicie jest czyściutko i to jest część naszego ogrodu przyszłego. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. <laughs> Bardzo często dostajemy od Was pytania, w jakim stylu planujemy urządzić nasz dom. Nie wiem do końca, jak ten styl się nazywa, także chyba pora się zaznajomić powoli z tymi pojęciami wszystkimi. Chyba nazywa się to stylem alpejskim, jak się nie mylę. Wy na pewno i tak wiecie, o co mi chodzi. Ja uwielbiam takie ciepłe, milusińskie, przytulne, wręcz powiedziałabym bajkowe wnętrza. Kamień, drewno, regały z książkami, takie ciepłe, przygaszone światło. Zauważyłam, a właściwie to Markus zauważył, że w Polsce bardzo modny jest pewien styl urządzania wnętrz. No właśnie, jak ten styl się nazywa? Taki nowoczesny, Markus to nazywa też sterylny styl. Dużo bieli, kamień. I mi osobiście takie wnętrza u kogoś bardzo się podobają, ponieważ to wygląda tak bardzo czysto, nowocześnie, ale no ja jednak wolę przytulnie, cieplutko tak. Oczywiście ten styl, no nazwijmy go teraz alpejski, będzie połączony też ze stylem nowoczesnym, także to nie będzie do końca taka chatka puchatka. Jeśli znajdę w internecie jakieś zdjęcia, które odpowiadają mojej wizji w głowie, to Wam tutaj wstawię. W dużym mieście przestrzeń jest luksusem. Dom poza centrum miasta oferuje przestrzeń, której długo pragnęliśmy. Przestrzeń zewnętrzną, jak i wewnętrzną. Ta przestrzeń pozwala na oddech, refleksję i swobodę tworzenia. To nasza szansa na odnalezienie spokoju i harmonii. To jak powrót do korzeni, gdzie natura i otaczające nas elementy przyrody stają się integralną częścią naszego codziennego życia. Nie wiem, czy będzie to nasze miejsce na ziemi, ale nie omieszkam się przekonać.
We're going
Powiem wam, że wątpliwości nadal są. Czy my się tutaj w ogóle odnajdziemy? W każdym razie dom rozbudowujemy, tak czy siak. W naszej głowie tak na 80% się tutaj przeprowadzimy, a jeżeli jakimś trafem to 20% wygra, to nie wiem, albo sprzedamy dom, albo wynajmiemy, także każda opcja jest jak najbardziej na plus, ale ja jednak mocno, mocno w to wierzę, że to miejsce będzie niebawem naszym nowym domem.
Nicht.
Cicho bądź! <laughs> Bardzo was w ogóle, słuchajcie, przepraszam, że ja dzisiaj tak niegrzecznie pół vloga paraduję w okularach, ale czasami są takie dni, że mi strasznie na dworze łzawią oczy i po prostu to jest tak denerwujące. My już wszystko załatwiliśmy, co chcieliśmy załatwić i wracamy. Chociaż słyszałam, że Luby mnie jeszcze na obiad gdzieś zabiera. Muszę przyznać, że byliśmy tu teraz ile? Niecałe 2 godziny. I ja już jestem tak zrelaksowana. To świeże powietrze, chociaż wiadomo, w dzisiejszych czasach ciężko takie w 100% świeże powietrze, ale powietrze jest zupełnie inne niż u nas w Berlinie. Natura wokół nas, ptaki tutaj inaczej śpiewają. Po prostu taki spokój. Na mnie to wpływa naprawdę bardzo relaksująco. Nie no, wygląda to przepysznie. Kotlecik.
Also nicht welche aus der Tüte, weißt du?
Kolejny dzień, ten sam kubek, to jest mój ulubiony kubek ostatnio, już się chyba nastrajam walentynkowo. Nie wiem w sumie, czy uda mi się dzisiaj dużo nagrać, ale spróbuję, bo wydaje mi się, że ten materiał z wczoraj to tak nie wystarczy na jednego vloga. My czekamy właśnie na moją teściową, która nam się zajmie dzisiaj parę godzin Jamie, bo jesteśmy umówieni z przyjaciółmi do kina i potem idziemy coś sobie zjeść. Będziemy oglądać drugą część Aquamana, dajcie znać, czy już oglądaliście. Jest w ogóle jeszcze bardzo młoda godzina, film nam się zaczyna o 14:50, także wcześnie. Obejrzymy, pójdziemy szybko coś zjeść i wracamy do Bobasa.
And isn't life funny? Make some money, spend it all to feel less crummy and think that we've made it. Think that we've made it. Well, what else? We sit by ourselves, think about
Heute Abend Motto Party auf dem White Platz.
guilt.
Heißt das was? Nee, das ist nicht so.
Think that we've made it. They say they have the answer.
Wróciliśmy i powiem tak, film bardzo mi się podobał. Markusowi troszeczkę mniej, ja byłam zadowolona. Moi drodzy, połączenie Patricka Wilsona i Aquamana, czy może być lepiej? No nie może. Śmieję się, ale nie, my wolimy jednak Marvela, zdecydowanie. Ale Aquaman naprawdę był ciekawy. Ja ogólnie jestem rzadko zadowolona, jak wyjdę z kina, a tym razem mi się podobało. Ale wiecie co, inna jest kwestia niepokojąca. Wiecie, ile kosztuje bilet w kinie? Zgadnijcie. 25 euro za osobę. Czyli ile? Ponad 100 zł, 110, jakoś tak, 115. Przecież to jest jakiś obłęd. W ogóle to w ogóle nie opłaca się chodzić do kina w dzisiejszych czasach. Jeszcze człowiek kupi popcorn, kole, nachosy, pieniądze sobie poszły. Wracając ze spotkania z przyjaciółmi, podjechaliśmy jeszcze do sklepu i kupiliśmy mikrofony DJI. To jest w ogóle tak jakościowo wykonane i tutaj są dwa mikrofony. To będzie rewelacyjna opcja, jak będziemy na przykład u nas na budowie. Będę mogła z Markusem łazić, pokazywać Wam wszystko i ton będzie idealny. Także świetna inwestycja. Może zauważyliście, że w tym roku stawiam na jakość i zmieniam praktycznie cały sprzęt.
Że ten socjopata będzie to wyglądało tak, że jemu jest dobrze. Jeżeli wierzysz, że ci się nie uda, to jest większe prawdopodobieństwo, dużo większe, że ci się nie uda, nie?
Say they have the answer. But it's always pay to enter. And isn't life funny? Makes
Niedociągnięcia wizualne zakamufluję teraz zieleninką, trzeba sobie radzić.
spend it all to feel less crummy and think that we've made it.
Proszę bardzo. I już danie jak z okładki.
Think that we've made it. Well, what else? Sit by ourselves, think about the hands we're dealt and all our guilt. Think that we've made it. Think that we've made it. They say they have the answers, but no one's getting better.
Patrzcie, jaki mi turban dzisiaj wyszedł. Da-da! Umyłam właśnie włosy szamponem Slick Line. Ten szampon poleciła mi fryzjerka w Polsce. To jest szampon różowy. No i mam ogromną nadzieję, że on troszeczkę chociaż zniweluje mój fantastyczny, na pewno już zauważony przez Was, zielony odcień na moich włosach. Ja to, słuchajcie, naprawdę od zawsze mam problem z tym blondem. Jak nie są te włosy pomarańczowe, to zielone już by to kaczka kopła. Zobaczymy, jak jakieś efekty będą, to zobaczycie je dopiero w przyszłym filmie. Wiem, że mam makijaż teraz bardzo dziwny, bo myłam głowę No i się trochę porozmazywałam. Zaraz będę się kąpała, zmywała makijaż. W ogóle biorę udział w wyzwaniu 21-dniowym i zaczynam z porządnym masażem twarzy. Ten masaż podstawowy trwa tylko 3 minuty. Do tego dochodzą oczywiście jeszcze inne kroki, ale naprawdę jest to szybkie, przyjemne. Także linka do tego Instagrama Wam zostawię pod filmem, jeżeli również chcecie zacząć masować Waszą twarz. Do masażu użyję olejku Slavia, o którym Wam opowiadałam dzisiaj rano i oczywiście tutaj przypominam o kodzie zniżkowym, przypominam o linku w opisie. I co, moi drodzy? I po patience! Dziękuję Wam z całego serducha, że ze mną byliście. Czekam jak zawsze na Wasze komentarze i do zobaczyska już niebawem w kolejnym filmie. Świetnie, że jesteście.
We're going under. We're going under. We're going under.